E, dzień dobry, tutaj Przemek. Dzisiaj będziemy grali we FNAF Worlda. Najpierw go muszę znaleźć w moich plikach. Dobrze. Albo to nie tu, gdzie to było. To było w pobranych. Żyć, życzcie mi powodzenia, żeby mi się udało. Za głośno. Dobrze, teraz też jest za głośno. Teraz jest dobrze. Od nowa. Done. E, będę próbował się wam to przetłumaczyć, ale nie wiem, e, czy będę wszystko potrafił. Wiem, że coś, że coś tutaj pachnie. Dobra, nie, nie będę tego tłumaczył, bo nie wiem. Scott Cawthon, nie, ja nie jestem Scottem Cawthonem, przepraszam. Tutaj możecie sobie przeczytać. All is not well in Animatronica. Animatronic Village, Village Tronica. We are working on it. The point is that something is horribly wrong. There have been a lot of bizarre creatures roaming, roaming around lately, even some that look like us. We aren't prepared to deal with situations like this. Something bad must have happened on the flip side. Go see what you can find. Be careful, tough wood cutting auto chipper has gone haywire. It has be, been jump scaring me all day. But you don't really believe that, do you? Co, co to jest? Co to było? To się nigdy nie, nie zdarzyło, jak grałem. To naprawdę mi się nigdy nie zdarzyło, jak grałem.
O mój Boże. Pod, pod tym, pod tabem mamy mapę, tak. Tutaj mamy teleporty. Takich, jak to są jak Pokemony. O, no i trzech zginęło. Teraz będzie on. Hot cheese. Dostał hot cheese'em. Jeszcze pizzą w niego rzuciłem. Jej! Pierwszy level up. Chodźmy tutaj do Fredbeara, tutaj jest zbagowane drzewko. I think, I think a clue at us to what is happening. Look behind me, there's a, is a tree that is discolored and glitched. You don't know as much as, as I do, but I will tell you that tak. Something horrible must have been of lips. To już było. But I think you can done. O, man, no. Ponieważ musi być jeszcze dziwniejsze, o Boże. O, co to? Możemy iść dalej. Plushtrap. Because the world needed a plush version, ponieważ świat potrzebował pluszowej wersji, o mój Boże. O nie, no. Tward, twardzi są. O Boże. Ile się level upów posypało. Tutaj już zrobiłem, tutaj nie trzeba czytać nic. Ale zobaczymy, co się stanie. O, Jacob not canon, but still here. Hmm. Straszne rzeczy. O Boże, nie.
Chica, ulecz nas. O Boże. Co za rzeźnia się tymi pizzami. Co to tak w ogóle jest? Totemole. Daj tam pizzę mu. Pójdźmy w tą stronę. Sła? Ciężkie to jest. Widzimy się za chwilę. Tutaj się na jakiegoś takiego pana spotkałem. Spróbujemy go tu wykończyć. Twardy typ. Copnroll. Co to, to switch? Dobrze, pokonany, więc widzimy się za chwilę, jak będę coś od was potrze- potrzebował. Odkryłem nowego challengera. Tak. Co się stało z Chicą? Um, tutaj jest jakaś jaskinia. Znaczy ja już tu grałem ogólnie, tylko nie ogólniam tego zmieniania. Yy, jak w, nie, nie rozumiem, co mam robić w jaskiniach, bo jak jestem już w jaskiniach, to nie wiem, jak się dalej przedostać. Proszę, powiedzcie mi. Bądźcie takimi dobrymi ludźmi. Zróbcie to dla mnie. Nie będę się wypowiadał.
Ja się takim miłym akcentem z wami pożegnam, tylko wykończę tych idiotów. Jeden i teraz drugi. To tym miłym akcentem zwycięstwa żegnam się z wami i do kolejnego odcinka. Piszcie, co mam robić dalej w komentarzach. Do zobaczenia, cześć!